Cześć! W dzisiejszym vlogu chcę Ci powiedzieć kilka słów na temat nowej wersji WordPressa, WordPressa pięć sześć, który wyszedł ósmego grudnia. I ta wersja pięć sześć przynosi kilka fajnych zmian. Myślę, że jedną z takich większych zmian jest zmiana domyślnego motywu, czyli dwa tysiące dwadzieścia został zastąpiony przez dwa tysiące dwadzieścia jeden. Tutaj, szczerze mówiąc, wizualnie jakby nie do końca ten nowy motyw mi się podoba i nie, nie do końca przypadł mi do gustu, natomiast wydaje mi się, że jest to dobra droga pod kątem tego, że ten motyw jest bardzo lekki i myślę, że byłby bardzo fajną bazą do tego, aby zrobić na przykład motyw podobny na jego bazie i rozwinąć go w jakąś fajną stronę. Myślę, że tutaj w najbliższym czasie możemy się spodziewać fajnych realizacji opartych o ten motyw, bo jest taki prosty, minimalistyczny i myślę, że byłby też bardzo fajną bazą właśnie do tego, aby go rozwijać. Oprócz tego w WordPressie pięć sześć mamy kilka zmian w Gutenbergu. Z takich ciekawszych rzeczy na przykład możemy dodawać napisy do filmów wideo, które umieścilibyśmy za pomocą Gutenberga, więc dosyć fajna opcja również. Oprócz tego na przykład z kilku bloków możemy zrobić blok kolumny i automatycznie przekształcić kilka bloków w blok, który będzie blokiem kolumn i oczywiście te bloki wskoczą nam jako zawartość tych kolumn. Zmieniło się również trochę we wzorcach bloków, dostaliśmy kilka nowych wzorców i łatwe sortowanie po kategoriach tych wzorców. Również ten motyw dwa tysiące dwadzieścia jeden przynosi ze sobą kilka nowych wzorców, które możemy wykorzystać i ułatwi nam to tworzenie treści, tworzenie kontentu na naszej stronie. Oprócz motywu oczywiście było wiele innych zmian w WordPressie. Między innymi takie zmiany dotyczące aktualizacji WordPressa, tych aktualizacji automatycznych. Tutaj już wersja pięć pięć przyniosła zmiany, gdzie możemy włączyć automatyczną aktualizację wtyczek, a w tym momencie możemy w wersji pięć sześć włączyć automatyczną aktualizację WordPressa, jeśli chodzi o te duże wydania, duże wersje, czyli na przykład z WordPressa pięć sześć do pięć siedem, czyli do kolejnej dużej wersji, która zostanie wydana. Oczywiście mamy również nad tym kontrolę i możemy z poziomu panelu sobie wyklikać to poprzednie ustawienie, że automatycznie będzie nam tylko aktualizował te małe wersje, czyli do WordPressa pięć sześć jeden, pięć sześć dwa i tak dalej. Oraz oczywiście za pomocą odpowiedniego filtra możemy sobie to wyłączyć w całości.
Kolejne zmiany, które przykuły moją uwagę, to jest dodanie nowej akcji. Ta akcja się nazywa W P After Insert Post i ona jest wykonywana po dodaniu nowego posta do WordPressa. Wcześniej, chcąc wykonać jakieś tam operacje po dodaniu posta, zwykle podpinaliśmy się pod akcję Save Post, przy czym tam były też problemy tego typu, że na przykład nie mieliśmy dostępu do kategorii, jakie zostały przypisane do tego posta, bądź na przykład pola postmeta nie zostały jeszcze zapisane. Natomiast ta akcja, która została wprowadzona, jest o tyle fajna, że ona się już uruchamia w momencie, w którym mamy te informacje dostępne, więc jeśli potrzebujemy gdzieś tam w tym naszym mechanizmie odwołać się na przykład do postmeta czy do jakichś taksonomii, które są przypisane dla danego posta, no to mamy to wszystko już dostępne, nie musimy już tam kombinować i odpytywać tego w takiej kolejności, żeby to się zadziało już po zapisaniu tych danych. Tu już mamy po prostu obiekt kompletny, można by powiedzieć. Drugą taką rzeczą, która też przykuła moją uwagę, to jest autoryzacja przez A P I WordPressowe, przez domyślne REST A P I. Możemy w naszym profilu, w profilu użytkownika wygenerować sobie dostępy dla różnych aplikacji i tam jest generowane takie hasło. Możemy oczywiście wiele wygenerować tych dostępów. W prosty sposób, jednym kliknięciem możemy taki dostęp wyłączyć, więc to też jest fajne pod kątem jakby kontroli tego, jakie aplikacje, jakie zewnętrzne narzędzia, powiedzmy, korzystają z tego naszego WordPressa, łączą się z naszym WordPressem. I tutaj muszę przyznać szczerze, że bardzo mnie ucieszyła ta funkcja, bo gdzieś tam uprości mi to dużo rzeczy, które miałem w najbliższym czasie robić. Więc bardzo fajnie, bardzo fajne rozwiązanie i tutaj integracja z jakimiś tam zewnętrznymi aplikacjami, czy to między dwoma WordPressami na przykład, czy z dowolną praktycznie aplikacją, która będzie się komunikowała z naszym WordPressem przez REST A P I, będzie jeszcze łatwiejsza. Od strony programistycznej kolejna taka zmiana to jest również zmiana w, można powiedzieć, kolejny krok zmiany wersji jQuery z tej wersji linii jeden do wersji trzy pięć jeden bodajże, jeśli dobrze pamiętam numer. Jesteśmy, można powiedzieć, w środku tych zmian. Tutaj w, w linkach do tego, w opisie do tego filmu wrzucę link do notki dotyczącej właśnie szczegółów tych zmian. I to jest gdzieś tam taki obszar, który potencjalnie może powodować jakieś problemy.
I tutaj mam na myśli problemy kompatybilności z wtyczek jakichś z najnowszą wersją WordPressa, no bo może się zdarzyć, że jakieś wtyczki, które nie były aktualizowane dawno i na przykład deweloper nie zadbał o to, aby były kompatybilne z najnowszym WordPressem, tutaj potencjalnie mogą pojawić się jakieś problemy z działaniem. A jak będzie, no to, to pewnie wyjdzie w życiu. Ja już część swoich WordPressów zaktualizowałem, aktualizuję je po kolei gdzieś tam, więc póki co jest całkiem dobrze, nic się nie wywaliło. I kolejna taka zmiana to to, że WordPress w wersji pięć sześć jest już kompatybilny z P H P w wersji osiem, które też całkiem niedawno wyszło już oficjalnie jako wersja stabilna. Tutaj oczywiście z tym P H P w wersji osiem trochę podobnie jak z tym jQuery, tak? W zależności od tego, jakie wtyczki będziemy mieli, no może się tu pojawić problem kompatybilności, czy to z wtyczkami, czy, czy choćby z motywem, bo o ile sam WordPress, sam core WordPressa jest jak najbardziej przystosowany do tego P H P osiem, no to tutaj wtyczki czy motywy mogą być niekompatybilne, więc znowu można powiedzieć, to zależy. Jeśli chodzi o temat aktualizacji, utrzymania stron i tego typu spraw, to w pięćdziesiątym ósmym odcinku podcastu rozmawiałem o tym z Krzyśkiem Dróżdżem, więc jeśli ten temat Cię interesuje, chcesz posłuchać o nim szerzej, no to zapraszam do pięćdziesiątego ósmego odcinka, tam ponadgodzinna rozmowa z Krzyśkiem, gdzie rozmawialiśmy właśnie o tym, kiedy aktualizować, jak aktualizować, czy zawsze szybka aktualizacja to dobry pomysł. Tam mówimy o tych rzeczach. Na dzisiaj to tyle i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć!